Z kim by tu nagrać wywiad? Jakaś kobieta Powstania Wielkopolskiego. Aniela Tułodziecka. Halo, czy rozmawiam z panią Anielą Tułodziecką?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, czy zechciałaby pani przeprowadzić ze mną wywiad?
Naprawdę, no bardzo chętnie, bo wie pani, ja jeszcze z nikim wywiadu nie przeprowadzałam, nikt mnie nie zaprosił. Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzień dobry.
Dzień dobry. Przed Państwem matka chrzestna Powstania Wielkopolskiego, Aniela Tułodziecka. Zapraszam. 27 lat to szmat czasu, w którym wychowała Pani gorących patriotów, w którym dobro ojczyzny i walka z pruskim panowaniem spędzała sen z powiek. Ta niezwykła organizacja, którą Pani prowadziła, Towarzystwo Przyjaciół Wzajemnego Pouczania się i Opieki nad Dziećmi Warta. Jaka jest etymologia tej nazwy?
Chodziło o to, by ukryć prawdziwe znaczenie nazwy. Prusacy myśleli, że chodzi o nazwę rzeki Warta, tymczasem chodziło o to, żeby cały czas czuwać na warcie.
Sprytnie. Jaką Pani miała wizję ocalenia Wielkopolski, bo słyszałam, że nie chciała Pani iść drogą Kościuszki.
Owszem, nie chciałam iść tą drogą, ponieważ nie pragnęłam szlachetnego zrywu, pięknych haseł i na koniec spektakularnej klęski. Szkoda by było stracić taką szansę. To nie jest sposób na ocalenie Wielkopolan. Chciałam, by każdy kolejny dzień był maleńkim krokiem do odzyskania polskiej wolności. Były tak malutkie, że nie zauważyli ich zaborcy, a jednocześnie tak stanowcze, że nie sposób było się już cofnąć.
I jak widać, udało się. Edukowała Pani w jakiś sposób młodzież, zapewniała im naukę.
Tak, bowiem ja i warcianki, czyli kobiety będące w organizacji, utworzyłyśmy tajną szkołę. Zajęcia odbywały się w prywatnych mieszkaniach nauczycielek, a cykl kształcenia miał 3 etapy. Na pierwszym uczyłyśmy czytania i pisania, na drugim gramatyki i ortografii, chociaż dzieci nadal doskonaliły również czytanie. Natomiast na wyższym poziomie omawiałyśmy podręczniki i lektury o historii Polski, literatury ojczystej i geografii ziem polskich.
Były też zajęcia z robótek ręcznych i zajęcia zręcznościowe, prawda?
Tak, a co najważniejsze, zawsze mówiono po polsku.
Świetny pomysł na edukację, ale jak dzieci spędzały czas wolny?
Najczęściej na świeżym powietrzu, ale ciemne i niezdrowe podwórka nie są przyjemnością. Utworzyłyśmy miejsca, w których dzieci mogły bawić się w promieniach słońca. W tym celu wynajęłam ogródki działkowe i każdemu dziecku podzieliłam 2 metry kwadratowe, by sadziło sobie warzywa i owoce. Dzieciom bardzo się to podobało i chętnie spędzały tam czas.
A czy wasze działania były inspiracją do powstawania kolejnych takich miejsc?
Tak, powstały ogródki jordanowskie oraz ziemie uprawne dla dzieci.
Czujność władz pruskich usypiał fakt, że w Warcie działały tylko kobiety. Stowarzyszenie pań było odbierane jako doskonały i niezagrażający niczemu sposób ukierunkowania przyrodzonej, naturalnej kobiecej aktywności. Policji zdawało się, że samotne kobiety będzie można łatwo utrzymać w ryzach poprzez groźby i zakazy administracyjne. Po prostu warcianki traktowali jako kobiety, które chciały zaopiekować się dziećmi. Nie miałyście łatwo z wielu powodów, a jednym z nich było to, że nie było oparcia finansowego, prawda?
Owszem, nie byłyśmy organizacją patronacką i świadomie z tego zrezygnowałyśmy. Zaborcze władze również z tego powodu uważały, że nie stanowimy zagrożenia. Zresztą spotkałyśmy się także z krytyką Polaków ze względu na naszą niezależność.
Poznańska prasa zarzucała warciankom walczącym o prawa kobiet, że są socjalistkami. Wątek ten często służy jako inspiracja dla ówczesnych organizacji feministycznych. Należy jednak pamiętać, że poczynania poznańskich emancypantek, czyli kobiet walczących o swoje prawa i równouprawnienie, wyrastały ze społecznej nauki Kościoła, a jednoznacznie dała temu wyraz siostra Anieli, Zofia Tułodziecka.
Powiem jedno, socjalistką nie jestem i nigdy nie będę, gdyż zbyt drogie są mi ideały narodowe i religijne.
Teraz czas na najważniejsze pytanie. Jak pani ocenia współczesny świat i jak się w nim odnajduje?
Według mnie życie w dzisiejszym świecie jest łatwiejsze niż 100 lat temu, kiedy rządzili zaborcy, chociaż wiem, że i teraz każdy ma swoje troski i problemy. Jestem trochę zagubiona, bo Polska jest nowocześniejsza, inna i wolna, ale jestem pod wrażeniem dzisiejszego Poznania. Aż łezka kręci mi się wokół, jak przypominam sobie tamte wydarzenia i tamto życie i jak widzę to wspaniałe miasto, moje miasto, Poznań.